Aż chce się powiedzieć nareszcie. Nareszcie na drodze wojewódzkiej numer siedemset dziewięćdziesiąt, na której tutaj jestem, zniesiono obszar zabudowany. Tak, tutaj w tym miejscu w końcu jestem poza obszarem zabudowanym. Tutaj ta droga przez wiele, wiele lat, nawet jeszcze przed remontem, ona cały czas znajdowała się, moi drodzy, w obszarze zabudowanym. Wreszcie teraz po latach, po latach, gdy ona jest oddana po remoncie, wreszcie można tutaj jeździć z większymi prędkościami aniżeli pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. E, oczywiście ta prędkość jest ograniczona. Słusznie, niesłusznie, na ten temat nie będę się wypowiadał, natomiast na pewno słusznym jest to, że możemy z tą większą prędkością się tutaj, e, poruszać. Przed rondem już mamy zejście, jak widzimy, do pięćdziesiątki. Natomiast ja sobie na rondzie, e, zawrócę i zobaczymy tam jeszcze sobie dalej jej odcinek za kolejnym rondem, czyli w ciągu chociażby ulicy Koksowniczej na Składowej. Proszę bardzo, tutaj nam się obszar zabudowany zaczyna, to samo w kierunku, w kierunku Małych Strzemieszyc. Zjechałem z ronda, mam piękną siedemdziesiątkę, no rewelacja. A powiem wam, że te siedemdziesiątki, tutaj było podwyższenie prędkości, zanim ta droga była poddana temu remontowi. Więc jechało się tutaj po bardzo niefajnej drodze, droga, która jakością była zbliżona chociażby do ulicy Podlesie i ulicy Młodych. Jeżeli ktoś kojarzy, to wie, o jakich miejscach i jak zniszczonych miejscach mówię, więc i tutaj również wtedy były siedemdziesiątki. Później wyremontowano tą drogę, dalej ją przedłużono ładnie w kierunku, w kierunku Tucznawy. No i mieliśmy sobie przez lata tutaj pięćdziesiątki, obszar zabudowany, nie było podwyższenia prędkości. No i paradoksalnie w zasadzie dopiero teraz, gdy powstają tutaj kolejne zakłady przemysłowe, gdy jest tutaj coraz większy ruch, gdy jest tutaj również coraz większy ruch pieszych, zdecydowano się na podwyższenie tej prędkości. Dobrze, że się na to <laughs> zdecydowano. Yy, może troszkę gorzej to, kiedy na to się zdecydowano, no ale ważne, że się zdecydowano.